Cześć! Dziś pokażę Wam profesjonalne buty taktyczne Bates Delta osiem. Delta osiem zostały wyprodukowane przy użyciu najnowszych i sprawdzonych w praktyce technologii. W ich konstrukcji zastosowano technologię Ballistic Nylon, poprawiającą wytrzymałość. A zastosowana innowacyjna wkładka I C S posiada wstawki wykonane z żelu w przedniej części stopy oraz pod piętą. Pozwala to na regulację stopnia twardości w zależności od terenu, w którym użytkujemy obuwie. Buty posiadają wykończoną skórzanym kołnierzem cholewę. Każdy z butów wyposażony jest w siedem par otworów sznurowania wykonanych ze wzmacnianego tworzywa. W konstrukcji nie użyto elementów metalowych, dzięki czemu będą one niewykrywalne przez detektory metalu. Dla poprawy komfortu użytkowania, a w szczególności szybkości zakładania i możliwości wietrzenia, buty posiadają boczny zamek błyskawiczny Y K K. Antypoślizgowa, olejo- i kwasoodporna podeszwa posiada agresywny, samoczyszczący się bieżnik z chwytem drabinowym i jest odporna na wysokie temperatury. Waga jednego buta to zaledwie siedemset trzy gramy, a to dzięki opracowanej przez firmę Bates technologii produkcji butów Enforcer Series Ultralights.